W Budapeszcie trwa konferencja środowisk, które określają się jako narodowo-konserwatywne. W wydarzeniu biorą udział były premier Mateusz Morawiecki oraz szef gabinetu prezydenta RP Marcin Mastalerek.
Po raz trzeci w stolicy Węgier została zorganizowana konferencja środowisk narodowo-konserwatywnych, tzw. Conservative Political Action Conference.
Amely tapottat sem enged a függetlenségéből.
Węgry są konserwatywną wyspą na europejskim oceanie postępowych liberałów.
De leginkább talán az vált ki érdeklődést, hogy miközben egész Európát elöntötte,
Podczas inauguracji dwudniowego wydarzenia węgierski premier Viktor Orban. Podkreślał on, że przed Europą i światem ważne wydarzenia, wybory do Parlamentu Europejskiego i prezydenckie w USA. Oczekiwał mobilizacji środowisk prawicowych i konserwatywnych. Tematy, jakie są podejmowane w trakcie konferencji, to m.in. suwerenność państw, ochrona granic, ideologia gender. W dyskusji udział biorą m.in. premier Gruzji, prezes hiszpańskiej partii Vox Santiago Abascal, amerykańscy politycy, którzy w przeszłości pełnili wysokie funkcje publiczne, czy były premier Słowenii Janez Janša. Jutro swoje wystąpienia będą mieli były polski premier Mateusz Morawiecki oraz szef gabinetu prezydenta Marcin Mastalerek. Wśród prelegentów są też politycy suwerennej Polski.